Małgorzata Rozenek to znana postać, która z pasją dzieli się swoim życiem z fanami w mediach społecznościowych. Choć jej kariera zawodowa jest imponująca, to jednak rodzinne relacje zajmują szczególne miejsce w jej sercu. Niedawno w jej życiu zaszły duże zmiany, a jednym z najważniejszych momentów było podjęcie przez jej najstarszego syna Stanisława decyzji o wyjeździe na studia do Francji. Ten znaczący krok, który Stanisław podjął w zeszłym roku, wzbudził wiele emocji nie tylko w rodzinie Rozenek, ale także wśród jej licznych obserwatorów. Małgorzata nie kryje swojej dumy z syna, dzieląc się z fanami trwającą w ich relacjach bliskością oraz tym, jak ważna jest dla niej rodzina. W kwietniu dwudziestego piątego roku dwudziestego drugiego wieku, o godzinie dziewiętnastej pięć, w jej mediach społecznościowych pojawiła się nowa seria zdjęć, które zaintrygowały jej fanów. Stanisław, który w tym roku skończył dziewiętnaście lat, postanowił opuścić rodzinne gniazdko i spróbować swoich sił za granicą. Stając przed tak dużym wyzwaniem, miał przed sobą także duży bagaż zainteresowań, które datały się jeszcze zanim wyjechał. Chłopak postanowił skupić się na naukach politycznych i stosunkach międzynarodowych, co zainspirowało go do wyboru kierunku studiów w renomowanej uczelni w Lyonie. To, co jednak najbardziej zaskakuje, to bardzo szybka przemiana Stanisława. Na opublikowanych zdjęciach widać, że chłopak dorósł i przybrał zupełnie inny, bardziej męski wygląd niż jeszcze kilka lat temu. Takie zmiany są częste w przypadku nastolatków, ale w jego przypadku szczególnie uderzają w oczy. Jak mawiają, czas nie stoi w miejscu, a młodzież często potrafi zaskoczyć. Małgorzata Rozenek, nie ukrywając swojego entuzjazmu, podkreśla, że zawsze będzie wspierać syna w jego wyborach, niezależnie od tego, gdzie go one zaprowadzą. Przywiązanie do najbliższych, a także chęć kibicowania ich sukcesom, ukazuje wartości, które wyznaje rodzina Rozenek. To właśnie te zasady będą miały ogromne znaczenie dla Stanisława, gdy zacznie odnajdywać się w nowym otoczeniu i stawiać pierwsze kroki w dorosłym życiu. Nie tylko matka jest dumną obserwatorką przemiany swojego syna, ale również jej fani wyrażają swoje uznanie i podziw. Patrząc na rozwój kariery Stanisława, można dostrzec w jego decyzjach potencjał na ciekawą przyszłość. Życie w obcym kraju, edukacja na prestiżowej uczelni oraz nowe wyzwania mogą przyczynić się do tego, że stanie się osobą jeszcze bardziej wartościową w sferze zawodowej i społecznej. Podsumowując, Małgorzata Rozenek oraz jej rodzina są doskonałym przykładem, jak wartości rodzinne i wsparcie mogą pomóc młodym ludziom w realizacji ich marzeń. Stanisław, ale także młodsze rodzeństwo, dzięki zapałowi i determinacji, będą mieli szansę na to, aby osiągnąć swoje cele. Wspierając się nawzajem, pokazują, że rodzina jest najważniejsza, a każdy krok w stronę przyszłości jest integralną częścią wspólnej drogi.